Hej Platformo, poprawiliśmy wasz spot. Pamiętacie, jak w 2015 roku Ewa Kopacz chciała przyjmować tysiące nielegalnych imigrantów?
Nie możemy udawać, że nas to nie dotyczy. Polska chce pomóc.
Podczas kryzysu na granicy z Białorusią jeden z waszych posłów biegał z siatką z Ikei, a Iwona Hartwich pisała.
Wpuśćcie w końcu tych ludzi do Polski. Kim oni są? Ustali się później.
Natomiast wasza europoseł mówiła tak.
To co w takim razie za problem, jeżeli mielibyśmy przyjąć nawet 10, czy może nawet 50 tysięcy? Tyle, ile potrzeba.
W temacie imigracji jesteście całkowicie niewiarygodni. Tak samo jak PiS, który stworzył korupcjogenny system wystawiania wiz za łapówki. Obecna władza zaprosiła do Polski 250 tysięcy imigrantów z Azji i Afryki, realizując tym samym zapowiedzi polityków Koalicji Obywatelskiej. Wniosek? Kaczyński i Tusk to patologiczni kłamcy. Tylko Konfederacja od początku twardo sprzeciwia się masowej, niekontrolowanej imigracji. Konfederacja. Wolność i niepodległość.